Cześć, jestem Karol. Witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć o linii zdrowia. Jeżeli więc ten temat Cię interesuje, proszę Cię o subskrypcję i o łapkę w górę. Linia zdrowia na naszej dłoni jest jedną z tych linii, których lepiej nie mieć, niż żeby się pojawiły. W większości przypadków ta linia zwiastuje chorobę, ale nie we wszystkich. Już Ci rozrysuję, jak to mniej więcej wygląda. Tak więc, żeby zlokalizować tą linię, najpierw utworzymy linię życia. Powiedzmy, że będzie przebiegała ona o tak. Następnie odchodząca od niej linia zdrowia, w jedynym przypadku, w którym dobrze, żeby była, to takim, wychodząc mniej więcej tutaj kończy się w tym miejscu. I dobrze, żeby to była linia prosta. Każda inna jej forma, dajmy na to coś takiego, takiego, poprzerywana mniej więcej w ten sposób, krótka, powiedzmy, taka, ewentualnie, no chyba najgorzej, przerwana tu w tym miejscu. To wszystko są przepowiednią choroby. Tak więc jedyna właściwa forma to linia prosta, wychodząca z linii życia i tu biorąca wyraźny swój początek, kończąca się pomiędzy palcem małym oraz palcem serdecznym. Linia ta może przecinać na przykład samą linię głowy. Tu już może zwiastować to kilka zdrowotnych problemów. Lub też może przecinać linię serca. No to akurat będą schorzenia związane z układem krwionośnym. Linię tą można analizować, ale od diagnozy raczej są lekarze. Jednak za każdym razem, kiedy wysyłacie mi zdjęcia swoich dłoni, w pierwszej kolejności sprawdzam właśnie, czy nie ma tej linii. Jestem zdania, że szybka diagnoza może uratować czasem życie, dlatego właśnie o niej wspominam Wam jako pierwszej. Często też robię to dla Was nieodpłatnie, mimo że jestem zdania, że za poświęconą energię należy się gratyfikacja. Formą takiej jest na przykład dla mnie to, że zasubskrybujesz ten kanał. Dzięki temu będę mógł dotrzeć do większej ilości osób. Tak więc też i pod tym filmikiem mile będą widziane Wasze zdjęcia. Oczywiście w miarę możliwości będę starał się Wam powiedzieć coś o Waszych dłoniach. Jednocześnie chcę tu podkreślić, że do pełnego odczytu potrzebne są obie dłonie, ale taki pełny odczyt robię tylko prywatnie. Spędzam nad nim sporo czasu, ale jednocześnie Ty otrzymujesz bardzo szczegółowy zapis, również dotyczący tego, co może u Ciebie oznaczać linia życia.
Nie ma co tu ukrywać, na pewno warto zamówić sobie taki opis. Na tej krótkiej reklamie kończę już to nagranie. Oczywiście jeszcze raz zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału. No i oczywiście do dorzucenia zdjęcia. A ja może znajdę chwilę, żeby wspomnieć Ci o jakiejś linii, która szczególnie się wyróżnia.